I za piątkę za koronę. A ojciec nie będzie.
Ojcze, a dla mnie?
Będziesz jest trójkę. Kupi się koronka. Trójkę.
Zawsze.
Tylko trójkę, nie martw się.
Ojciec będzie miał jedynkę.
Nieraz się pytamy, to ludzie nie chcą, to tak mówią, czy podróż zapyta się, czy nie, tak różnie bywa, widać. A sobie muszą się nie każdy.
A ja jestem
To już teraz wiem.
Wszyscy i chorzy.
Nie, to na początek to nie, ja coś tam mówię, żeby jak nie mam głosu, to to, to już się zastanawiać. Tylko młodego mężczyzny też nie ma, on miał ładnie śpiewać, nie ma. Ale no, no, przyjezdny, przyjezdny.
Ja nie sądzę, że mogą. To ja go śpiewam. Ja jestem pracowniką już od paru miesięcy tutaj. A wcześniej to pięć lat już przyjeżdżałam. Przy Śląsku mieszkam, to byłam nauczycielką. Tylko byłam u Maksymiliana.
Nie, to od urodzenia.
A czego pani uczy? Słuchaj, czego pani? Ale ja nie jestem nauczycielką, już tam pracowałam na Wołoskiej w Warszawie.
Z ósmej strony może damy radę. Piętnasta.
Piętnasta.
Godzina piętnasta już.
Już jest piętnasta godzina.
Zaczynamy.
Ósma. O.
Piętnasta.
Będzie, będzie słuchać. No to dobrze. Dlaczego?
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Gromadząc się w godzinie miłosierdzia w kaplicy świętego Maksymiliana w Niepokalanowie, za wstawiennictwem świętego Maksymiliana, świętej Faustyny Kowalskiej, nieskończonemu Bożemu Miłosierdziu polecamy dusze zmarłych oraz prośby, intencje wszystkich tu obecnych, a także zanoszone przez widzów telewizji Niepokalanów, nadesłane przez czytelników Rycerza Niepokalanej oraz przekazane przez wszystkich proszących nas o modlitwę naszych przyjaciół, sympatyków i pielgrzymów. Modlimy się również w intencji beatyfikacji Sługi Bożego, brata Innocentego z Niepokalanowa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Jego jedynego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Święty ciała
Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i Całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki. Miłosierdzie dla nas i całego. Dla Jego bolesnej męki. Miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki. Miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
Miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
Miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla
nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie Nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i
całego świata. Dla Jego bolesnej męki.
Miej
miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty
Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś
Wodo, wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego i jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca
Jezusowego, jako
zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święty Maksymilianie, Święta Siostro Faustyno, Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Błogosławiony Michale Sopoćko,
Módl się
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Błogosławi nas Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Zaraz, zaraz. Strona druga. Akt zawierzenia miłosierdziu Bożemu.
Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło, pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Boże w Trójcy Jedyny, który jesteś miłością miłosierną, prosimy Cię pokornie przez wstawiennictwo Matki Miłosierdzia, przebacz nasze grzechy, ulecz słabości, rozerwij kajdany zniewolenia, umacniaj w chwilach doświadczeń i wspieraj w przeciwnościach losu. Naucz nas tak postępować drogą Twoich przykazań i błogosławieństw oraz pełnić uczynki miłosierdzia, byśmy stając się solą tej ziemi i światłem świata mogli dążyć do Twojego trwałego zjednoczenia z Tobą w niebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu Jezusowi, Chrystusowi, dziś nam narodzonemu.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.